Ciężko się po takim meczu wraca do domu, bo 7-1 to na pewno wynik, który no boli. Szkoda, bo tak naprawdę znowu nasze błędy doprowadziły do utraty bramki, szczególnie pierwsza, gdzie mieliśmy kontrę i złe podanie naszego bramkarza powoduje, że tracimy gola. Tak naprawdę byliśmy bardzo zmotywowani, widać było, że chłopcy walczyć chcą, chcą udowodnić, że te nasze porażki są niekoniecznie zasłużone, ale to już jest poziom ekstraklasy, tutaj widać różnicę w jakości. Leszno wyczekało ten moment słabszej dyspozycji, czy tego naszego oporu, jak rasowy taki bokser wyprowadziło szybkie ciosy, które nas powaliły na podłogę. Nie ukrywam, że to jest trudna sytuacja, ale trzeba wierzyć w lepsze jutro. Ta liga się jeszcze nie do końca rozkręciła, aczkolwiek już zbliżamy się do półmetka. Ale gramy za tydzień z Legią, derby Warszawy. Zapraszam serdecznie, na pewno emocji nie zabraknie. Mamy jeszcze mecze z Widzewem, mamy z Pniewami, więc jest gdzie zdobywać punkty, z kim walczyć. Jest też Wemet, więc na pewno to są przeciwnicy, którzy nie podłożą się nam pod nogi i poproszą o łaskawy wyrok, tylko będą walczyć o zwycięstwo. Tak jak i my. Ja mogę zapewnić was, kibiców, że my będziemy do końca walczyć, bo dzisiaj tą walkę było widać. Szkoda tych prostych, niepotrzebnych błędów, które wynikają z młodości, które wynikają z niedoświadczenia, a Leszno, tak jak powiedziałem, rasowy, profesjonalny zespół, który wygrał zasłużenie i gratuluję im tego zwycięstwa i do zobaczenia w kolejnym meczu, czyli rewanżu.
Ciężko komentować taki mecz. Kolejny mecz, w którym tracimy punkty, wynik wysoki, chociaż nasza gra była, wydaje mi się, przynajmniej w pewnych momentach lepsza niż poprzednio, no ale ile można mówić o tym, że to rokuje, że można mieć nadzieję, jak dostajemy 7 bramek, popełniamy, nie wiem, w trakcie meczu 9-10 krytycznych błędów, z czego tracimy 7 bramek. No to się nie ma prawa zdarzać. Sami z 6-7 sytuacji wykorzystujemy jedną. No i wynik jest jaki jest. No też przy 0-0 walczymy, wszystko jest w grze, wydaje się nawet fajnie gramy. Po raz kolejny sami de facto strzelamy sobie w stopę, no z taką grą po prostu się nie utrzymamy w tej lidze i tu można mówić, że sezon jest jeszcze długi, natomiast no już ile, 10 kolejek prawie że za nami, 9, czy sam nawet nie wiem. Jak nie weźmiemy się w garść, nie spojrzymy sobie porządnie w lustro i zaczniemy zapierdzielać po prostu, to nic z tego nie będzie i tyle.
Pierwsze, co mi się nasuwa, że to pierwszy mecz od początku sezonu, mimo wygranych do tej pory też dużej, dużej ilości meczów, które mieliśmy pod kontrolą tak naprawdę od początku. Drugie, co mi się nasuwa na myśl, to Jestem bardzo zadowolony z zespołu, z realizacji gry w ataku pozycyjnym przeciwko obronie strefowej, bo poza tymi 7 strzelonymi bramkami, które były naprawdę wypracowane i takie jak chcieliśmy, stworzyliśmy jeszcze bardzo dużo sytuacji, w których te bramki powinny padać. Oczywiście nie ustrzegliśmy się błędów przeciwnika, czyli kontrataku, czyli najmocniejszej strony AZS-u. Kilka razy mieliśmy szczęście, bo kilka z nich powinno się zakończyć bramką. I to nawet w decydującym momencie takim przy 0-0. Ale wytrwaliśmy, potem wypunktowaliśmy przeciwnika i tak naprawdę mieliśmy kontrolę nad tym, żeby nie szarpać tej gry, żeby nie stwarzać pożywki dla przeciwnika gry takiej w fazach przejściowych, tylko kontrolować i za to na pewno zespół muszę pochwalić, bo mówię, poza kontrolą meczu realizacja tego, co sobie założyliśmy w tygodniu.
Czy widzi trener, jak pomysły trenera, a także styl gry zaczyna przychodzić na boisko?
A i to nie jest tak, bo każdy przeciwnik jest inny, pod każdego musisz się trochę inaczej przygotować. Dzisiaj też byliśmy mocno osłabieni, bo Adrian Skrzypek i Daniel Gallego pauzowali za kartki. I też mówię, to był specyficzny przeciwnik, który gra strefą trochę niżej. Tydzień temu była wojna z Eurobusem bardzo mocno i też musi się inaczej dostosować do takiego meczu, inaczej przygotować i inaczej tutaj. I moi zawodnicy to podkreślają, ja to podkreślam, że cały czas się uczymy siebie, tak? Schematyzmy już widać. Widać też nieporozumienia, które nieraz występują, ale jest tego coraz mniej i to zgranie mam nadzieję, że będzie takie powtarzalne w każdym następnym meczu.
Zdecydowanie zagraliśmy dobre zawody, podeszliśmy do tego bardzo skoncentrowani do tych zawodów i myślę, że to był klucz do sukcesu. Graliśmy cierpliwie, spokojnie, nie popełnialiśmy błędów własnych i myślę, że to było kluczem do sukcesu.
A jakie jeszcze tak zwane klucze do tego sukcesu dzisiaj wystąpiły? Jakie wskazówki od trenera były na dzisiejszy mecz?
Wskazówki tak naprawdę były proste, tak? Nie unikać strat własnych, bo wiemy, że drużyna Wilanowa bazuje na kontratakach i tego chcieliśmy się po prostu ustrzec. I to się tak naprawdę udało, tak? Graliśmy cierpliwie i powoli, że tak powiem, punktowaliśmy zespół z Wilanowa i udało się, wywozimy 3 punkty.